Witam wszystkich w grze Dying Light, z tej strony Valorn. To jest mój czwarty odcinek, jeśli się nie mylę. Bardzo dużo tych odcinków było, aż 4, hu, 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 hu. Ale będą jakieś tam jeszcze kolejne, jeżeli nie macie dosyć mnie, mojego głosu i w ogóle tej gry ze mną. W tym odcinku chciałem pokazać pewną ciekawostkę. Tą ciekawostkę wyhaczyłem na forum Dying Lightu. Właśnie różne takie ukryte miejsca, różne takie dodatki, jakby to można nazwać, od twórców gry zainteresowały mnie i stwierdziłem, że czemu by nie nagrać takiego odcinka. No i co? Jesteśmy tak na mapie, jesteśmy w mapie Slumsy, to jest ta pierwsza mapa i jesteśmy w tym oto miejscu. To jest hangar, tutaj toczyły się parę misji było. I co tu jest? Tu jest dodatkowa misja, takie tarcze na mapie oznaczają dodatkowe misje, takie poboczne od przypadkowych osób dostajemy te misje. No i po co nam jest ta przypadkowa misja? Już wam zaraz pokażę. Tutaj mam jakiegoś pana, posłuchamy jego historii, która na pewno będzie emocjonująca.
Grozi nam straszliwe niebezpieczeństwo. Proszę, nie ignoruj mnie. Słuchaj, co do ciebie mówię.
Uspokój się i powiedz mi, co się dzieje.
Jestem Babar Kizil i padłem ofiarą najstraszliwszej pradawnej klątwy. To znaczy łykantropii.
Straszne.
Łykiem czego?
No łykantropii. Jestem wilkokłakiem. Widział pan tych martwiaków dookoła? Czy nie jest prawdopodobne, że są tu też inne potwory? Nosferatu, mumie, wilkokłaki. Dalia ta wiedźma mówi, że uleczy mnie łyk mikstury przyrządzonej z czosnku, wilczego tojadu i łyżeczki cynamonu. Niech mi pan pomoże zebrać te rzeczy i doprowadzi mnie w bezpieczne miejsce. Bardzo dobrze zapłacę.
No i bierzemy tą misję, chociaż tej misji nie zrobimy, bo dzięki temu, że odpalimy tą misję, zgodzimy się, będziemy mogli właśnie tą ciekawostkę zobaczyć.
Czemu chcesz się dostać do innego schronienia?
Jeden z ocalałych chyba jest trupożercą. Poza tym kazali mi odejść, bo niby jestem walnięty. Dzisiaj będzie pełnia. Mamy mało czasu.
Też nie chcę tego przeciągać.
No i dobra. Idziemy za tym kolesiem, chociaż mamy go w głębokim poważaniu. Powinniśmy go chronić, pierdy, pierdy, pierdy. Tutaj mamy zombiaka. Okej. No.
Było fajnie.
Ale musimy już iść dalej.
Tak jest, tutaj jakieś tam zombie sobie biegają i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I co jest tutaj tą ciekawostką? Ciekawostka się znajduje w tej oto hali. No i tu nic nie jest dziwnego, no dobra, jest zombiak, no i go trochę odcięło. I co tu się znajduje? To są to wagony i tak dalej, i tak dalej. Ale otóż jak podejdziemy tutaj, tu jest przycisk pewien. I tak normalnie, jakbyśmy przyszli w grze, nie byłoby tutaj możliwości otworzenia tego. I co się stanie, jak to otworzymy? No sami zobaczcie, ja już wiem, może wy też wiecie, zobaczmy. Zaczyna grać muzyka, a zombiaki zaczynają tańczyć. Powiem szczerze, że genialny pomysł twórców gry, taki zabawny dosyć. Jak ktoś jest fanem zombie, wszystkich tam części, zombiaków i tak dalej, i tak dalej, kategorii gier zombie, no to uważam, że też mile jest takie ciekawostki znaleźć. Oczywiście te zombie w różne tańce, style używają do tańców. Tutaj tancerze naprawdę nieźli. Na pewno lepsi niż ja. To jeszcze nie koniec. No, to już jest koniec. To już wiadomo, jak już idą, no to koledzy chcą rozdać autografy. A wiadomo, jak się kończy rozdawanie autografów. No, potrójny kill. I to by było tyle z tej ciekawostki, bo z ciekawostek to jeszcze nie. Będzie więcej, będą bardzo fajne. Ale to wszystko w swoim czasie. Jak na razie dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie tego filmiku. No i do kolejnego wtorku, bo co wtorek postanowiłem wrzucać nowe filmy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i trzymajcie się. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć.